Nie tylko.
Nie tylko, oczywiście.
Piąta niedziela wielkanocna to wieczernik, ale nie tylko.
Nie tylko.
Mamy przepiękne czytania, zawsze są piękne, Słowo Boże pełne mocy, ma nas przemieniać. I pierwsze czytanie mówi o tym, jak Paweł i Barnaba działają w mocy Bożego Ducha, głoszą Chrystusa i się spełnia to, co Jezus mówił, kiedy mówił przypowieści o Królestwie Bożym, że jest podobne do zaczynu, które kobieta wzięła, dała do ciasta, wszystko się zakwasiło. Że drobne, drobne ziarno później się rozrosło i ptaki podniebne mają już gdzie się schować, bo to wszystko już wyrosło w wielkie drzewa. I tak to widzę pierwsze czytanie, gdzie jest wymienione przynajmniej 7 miejsc różnych, Listra, Ikonium, Antiochia i tak dalej, gdzie Paweł i Barnaba działają i sieją ziarna Królestwa Bożego, ono się rozrasta. To jest to coś nowego, co Chrystus wprowadził, bo uważam takie słowo, mianownik wspólny tych czytań, i pierwszej, i drugiej, i Ewangelia, to słowo nowy. Oto czynię wszystko nowe, mówi drugie czytanie, kończy się. Nowe przykazanie wam daję. Więc Chrystus wprowadził swoją nowość na ten świat, Królestwo Boże, które Paweł i Barnaba rozsiewają i to wszystko zaczyna rosnąć, tak jak tutaj przepiękny ogród jest, w którym jesteśmy. Zaczyn Królestwa Bożego. Wystarczyłoby czynić wszystko nowe. Te ziarna Ewangelii, ziarna Słowa Bożego, ziarna Ducha Świętego, ziarna prawdy, tej Bożej prawdy, podlewane mocą modlitwy, czy modlitwą, wydają piękne owoce. Oto wszystko czynię nowe, przykazanie nowe daję wam. Miłość, miłość, która przemienia ten świat i wciąż, wciąż to się dzieje, może się dziać. Od nas też zależy, czy będziemy też budować to Królestwo Boże tutaj na ziemi.
No i
Oczywiście ono będzie pełne w niebie, ale tu już mamy zwiastuny. Zwiastuny tej wiosny i lata, które będzie w pełni w niebie objawione, a tu już jest pięknie, może być pięknie.
Jest pięknie, ale jak patrzymy na ten otaczający nas świat, tutaj piękno przyrody, ptaszki śpiewają, natura, kwiaty, wszystko się budzi do życia, staje się nowe.
No.
I my też budzimy się do życia w tej radości zmartwychwstania. Jesteśmy już, myślę, wybudzeni, przebudzeni na tyle, że wyznajemy tą naszą wiarę w zmartwychwstałego Chrystusa. Jakby w Dziejach Apostolskich zacytuję wprost, kiedy właśnie Paweł, Barnaba przybyli i zebrali miejscowy kościół, opowiedzieli, jak wiele Bóg przez nich zdziałał i jak otworzył poganom podwoje wiary. No właśnie, żeby czynić kogoś nowym w imię Jezusa Chrystusa, no trzeba też głosić to Słowo Boże, głosić miłość Bożą. I ten wieczernik, do którego nas zaprasza Jezus w Ewangelii, kiedy uczy ich miłości. I On, Jezus, naucza jasno swoich uczniów, że ich znakiem rozpoznawczym nie ma być taki czy inny strój, taki czy inny znak jakiś zewnętrzny, lecz ma nim być miłość, jaką się wzajemnie obdarzają. Miłujcie się tak, jak ja was umiłowałem. On tego uczy Jezus apostołów, obmywając im nogi, służąc im, i tej miłości nadal nas uczy. Oczywiście w każdej Eucharystii, która jest ucztą miłości. Uczy nas tego w spowiedzi, gdzie mamy miłość miłosierną, za darmo. Uczy nas tego w modlitwie, że też tą miłością nas obdarza, ale też w tych relacjach ludzkich, że my się szanujemy, rozmawiamy z sobą, spędzamy z sobą czas, że ktoś się nawet z kimś poróżni słowami, pokłóci się, ale później powie sobie przepraszam, przebaczam. To jest miłość, która zwycięża. I nas po tym mają poznawać w świecie jako chrześcijan, że my się miłujemy wzajemnie, tak jak Chrystus nas umiłował.
Mhm. Nowe. Z jednej strony jesteśmy też otwarci na nowości, ale często takie według swojego pomysłu, według swojego planu, że to coś, co ja wybiorę. Mamy postawę często, że lubimy i chcemy wracać do tego, co było, bo mamy to już sprawdzone, jakoś czujemy się pewnie z tym, co już znamy. Ale może ta Ewangelia niech nas uczy też takiej otwartości na naprawdę coś nowego w relacji z Bogiem, z drugim człowiekiem, w swoim życiu, w swoim powołaniu, w swojej drodze, może w jakichś zadaniach, które możemy podjąć. Nowe. Nowe to jest naprawdę coś, czego nie znam. I Bóg nieraz chce, żebyśmy podjęli się nowych rzeczy, nowej drogi, nowej ścieżki, którą On proponuje. No myślę przez tą liturgię słowa. Nowe, nie? Tu trzeba zaufania. <laughs> Trzeba takiej otwartości. Lubimy swoje schematy, tak jak wielu mężczyzn w domach lubi swoją starą koszulę <laughs> i się denerwują, kiedy żona jemu chce zmienić. No, lubimy <laughs> to, co znamy już. Ale Bóg nieraz chce czynić rzeczy nowe. Oto czynię wszystko nowe. Może nie wszystko chce Pan Bóg w naszym życiu poprzestawiać, ale miejmy taką otwartość może dzisiaj albo w najbliższych dniach, że Bóg chce poprowadzić nas jakąś nową ścieżką.
Ale tą samą miłością.
No tak.
Papież Franciszek też przypomniał, do tego znalazłem komentarz, że musimy, już nie, że możemy, musimy prosić Pana, aby nam pozwolił dobrze zrozumieć to prawo miłości. Jak pięknie jest miłować się nawzajem, jak prawdziwi bracia. Jakże pięknie. Zróbmy dziś jedną rzecz. Prawdopodobnie wszyscy mamy sympatię i antypatię. Być może wielu z nas gniewa się trochę na kogoś. Powiedzmy więc Panu: Panie, jestem zagniewany na taką osobę, modlę się do Ciebie za niego lub za nią. Modlenie się za osoby, na które jesteśmy zagniewani, to znaczy postęp w tym prawie miłości. I papież pytał, czy chcemy to zrobić? Zróbmy to dziś. Po prostu miłujmy się nawzajem.
No miłość nigdy nie jest stara. Ona zawsze jest twórcza.
I nowa.
Tak, bo jest na dziś. Na dziś. <laughs> Na tą naszą sytuację. Jest nowa. Rzeczywiście miłość jest twórcza. Przyjmijmy tą Bożą twórczą miłość, która jest nowa dzisiaj dla nas. I bądźmy też sami twórczy w miłości okazywanej też innym ludziom i może i sobie nawet. Amen.
Alleluja.